Plany na wakacje, wiesz co? Ja jestem tak nauczony, też lubię to robić, czyli spędzać wakacje w mieście. To może nie w mieście, w Polsce, to znaczy jak wakacje, no to Polska ma ciepłe lato, dlatego spędzam lato w Polsce. No nie, nie, nie planuję nigdzie lecieć le, czy coś w tym stylu. Prawdopodobnie jak przyjdzie tutaj zima do nas, to prawdopodobnie wtedy sobie gdzieś polecę do jakichś ciepłych krajów drugi raz w życiu. Bo powiem wam, że zawsze negowałem podróże, teraz chyba się otwieram, no to chyba jest kurwa starość. Jeśli skończyliście szkołę, czy tam liceum, studia, przedszkole, może wyjebali was z pracy, albo jesteście już na tyle bogaci, że już nie pracujecie, no to zapraszam w czerwiec, lipiec, sierpień, tutaj będziemy w każdy praktycznie dzień, tu będę zaglądał do was. Dlatego chyba to będą zajebiste kolejne wakacje. <laughs> Skurwysyny. A tutaj... Bo nie chcę pokazywać ich twarzy, ale ludzie nie wierzą mi, że ja mam widzów, którzy, którzy mają znajomych i tak dalej. Żeby nie pokazywać ich twarzy, to może pokażę tylko połowę, to jest zdjęcie od widzów dostałem. Dziwnie to wygląda, że pokazuję tylko ich uda. No ale nie chcę pokazywać buziek, bo może sobie tego nie życzą. I to nie są moi koledzy, to są moi widzowie. To, to nie są moi... To, to widzowie to są tacy trochę koledzy, ale tylko kiedy potrzebuję od nich pieniędzy. O, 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 właśnie, to jest widz, to jest widz, kurwa, idealnie. Widz to jest kolega, ale tylko wtedy, kiedy potrzebuję od niego pieniędzy. Tak. Jestem internetowym zlewem. Jeśli tobie coś nie wychodzi w życiu, masz jakieś niepowodzenie, coś ci nie wyszło, śmiało tu możesz przyjść i po prostu się wyżyć. Nie mam z tym problemu. Ja już mam taką psychikę, ja już nawet nie mam psychiki, kurwa, więc nawet nie ma co mi siąść. Więc możesz sobie tutaj e, ulżyć i tyle. Ale pamiętaj, jest jeszcze taka jedna informacja po wszystkim, że zawsze to, co wysyłasz, to wraca. I wcale nie chodzi o twoją matkę, że zawsze do, do mnie wraca. To akurat to nie, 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 nie łączcie tego. Chodzi o tą energię. Po prostu jak ty mi teraz powiesz chuj ci w dupę, to ten chuj okrąży cały świat i zobaczysz, że wow! Właśnie! Uważaj, uważaj za siebie tam, widzu. No, przystojny, wysportowany, wiesz o co chodzi, elegancki. Czy tu masz jakieś piwo, alkohol, dragi w tle? Nie. I wchodzi na tą transmisję i już mówi sobie, kurwa, ten gość, ten gość będzie reklamował moje rzeczy. Naprawdę zapłaciłem mu w kupę kasy. I nagle właśnie pojawiacie się wy. Wy. Chuj ci w dupę, dziewczyna mnie rzuciła, jebać cię łysa kurwo, kiedy trening po pięciu piwach. I ten gość mówi, o Boże, taki fajny, ale takie community? I poszedł. Mógłbym wymieniać bez końca. O, sram ci do ryja, proszę bardzo. Xzulan jest jakiś pojeb, kurwa. On, wiesz, wsypuje srebro, kurwa, do tego, to się jony srebra unoszą po pokoju mu. Dziwki wachlują mu tam, wiesz, jakiś aksamitem. To wiesz, to nie moja liga, ja mam tylko plastikowy odświeżacz. Aga raz odkurzaczem przejedzie, jebnie mnie w łeb i streamuj, kurwa, dalej. Więc jak mówię, każdy ma swoje życie, każdy ma wybrał swoją drogę, no. Olcza Olcia? Orcza Olcia? Już myślałem.
Raz przejebiecie Oleńko, możliwe.
Zobaczymy, jak to rozegra tą akcję.
Kurwa, denerwuje mnie ta piosenka.
Lecą granaty, spuściła tutaj dymaki. Wie o co chodzi, dziewczyna wie o co chodzi chyba. Dobrze, mamy tutaj piękny granacik w dymek.
Ola Paris patrzy. Mówisz?
Siema. Ej, patrz, co tu piszą!
Jak Paris patrzy, to trzeba się postarać zginąć, nie?
Jezu, jak tu brzydko piszą widzowie, przepraszam. Nie wiedziałem, że u Olcza, Olcia to jest taka wariatka.
Witam. Paris mnie kiedyś już widział, ale raczej nie pozna.
Normalnie duo ciśniemy.
Zestarzałam się, stara rura, rura jestem. Ale powiedział mi, żebym zawsze była sobą. Jestem.
Oj, widzicie, proszę bardzo, serduszko. Ja lubię ludzi na, na Twitchu, uwielbiam tą, tą społeczność. Patrzcie, ale widzicie, do nieczesanej weszłem, od razu mnie... Ej, patrz, co tu piszą!
Co wy piszecie, czat?
Ej, kochani, no nie piszcie tak, Olcie jest zajebistą w porządku dziewczyna, wy takie rzeczy piszecie. Dobra, zagraniczne streamerki Valoranta. Jakbym zrobił takie duo z amerykańską streamerką albo z angielskojęzyczną streamerką, to wydaje mi się, że dyszka widzów od kopa, mam dychę koła widzów, nie? Bo zobaczcie, dzisiaj odpaliłem kamerkę, ubrałem się w koszulę, mam cztery koła, tak? No kurwa, tak czy nie? Pytam się, kurwy z czatu. Druga sprawa, umiejętności Valoranta coraz lepsze. Trzymam myszkę od banów. Wszyscy spamują tak. Dobra, jebać was. Jak często obecnie zdarza ci się spożywać alkohol? Rzadko, no kiedyś wiadomo, lato fajnie było i wiesz, wypiłeś sobie alkohol i na drugi dzień wieczorem już byłeś sprawny. Teraz jest tak, że jak się napije człowiek tak porządnie, to dwa dni są już wyrwane. I, i też ja nie czuję takiej radości, wiesz, z picia alkoholu, bo zazwyczaj ja się troszkę źle czuję po alkoholu. I jak wiecie, często to powtarzam, ale y, ja już naturalnie jestem pijany, naćpany i zwariowany i czasem raczej jak takie używki to gorzej na mnie działają, raczej zamulają mnie. Dlatego raczej nie piję. No piwko oczywiście, czy coś walne, jak jest okazja, to też się na... nie jestem takim dzikusem, który powie, że nie piję wody. Jak trzeba się napić wódki, to się napiję oczywiście i będę zdychał dwa dni. Ale raczej nie mam takich ciągutek, że wstaję rano i myślę o imprezie. Raczej, raczej tak nie mam. Tak, a LDUZIO zrobi ze mnie prosa. LDUZIO odpowiada nie tylko za e, przygotowanie taktyczne i umiejętności i porady, ale LDUZIO też trenuje moją psychikę. Bo to jak gość pierdoli non-stop w, podczas gra, podczas meczu i to jak pierdoli jednocześnie na czacie, bo to jest chore, że ja gram i go słyszę tutaj, a jak popatrzę na czat, to go widzę na czacie. I, i, i ja nie, nie może wyjść z głowy mi Dudzik, dlatego dla mnie to jest największa y, Trening psychiki. To jest największy trening psychiki. To nie jest jak ktoś ci powie, że jesteś rudą kurwą. To nie jest trening psychiki jak przegrasz coś czy coś. Nie, nie, trening psychiki jest z Dudzikiem właśnie. Mi na przykład teraz na ulicy może ktoś podlecieć, wyjebać le lepca i mnie to nie rusza, nie? Bo ja dalej słyszę Dudzika w głowie. Mam wrażenie, że on kurwa siedzi gdzieś tu w mieszkaniu i gada. Piłkarze też tacy trochę streamerzy, nie?
Ligi Narodów Polska-Walia. Dzisiaj tradycyjnie
Streamka teraz y, Michniewicz i Buksa robią streamka. Pijesz, pijesz?
Selekkiewicz, jest z nami Adam Buksa.
A masz, poleję ci kurwa.
Proszę korzystać z mikrofonów, które są na sali.
No to słuchaj Buksia, powiedz mi, gdzie ty kurwa chcesz grać, powiem ci synek.
Tłumaczenia dzisiaj są symultaniczne, także nie będzie żadnych, myślę, niespodzianek.
Koło tego Robercika? Czy kurwa... A, na ławce?
Także zapraszam do zadawania pytań.
<laughs> A, mocna trenerze, mocna, kurwa, jaka ma być? Mocna jak nasza drużyna. Też se dziubnę. Dzień dobry, Adiaby dziewięćdziesiąt cztery.
Będę miał.
Pytanie, pytanie. Czy wy w ogóle zamierzacie, kurwa, wygrać ten mecz z Walią? Jak się do tego przygotowujecie i w ogóle coś więcej o tym?
Zdecyduje się się Finlandii.
Przede wszystkim to dzień dobry, chciałem się z wami przywitać oczywiście. Wiesz, ty mi tu wjeżdżasz z Ramseyem, kurwa, czy jakimś Gordonem Stonehamem. Wiesz, że mam w to w cipie grubo wbite, ponieważ my wychodzimy pierwszym składem. Jest Robercik, słyszałeś Roberciku? Złota piłka, słyszałeś Bayern Monachium, Mistrzostwa Świata, Liga Mistrzów? No to więc wiesz, utkaj pizdę z Ramseyem i z jakąś Walią, bo my jedziemy do zera. Jest też Adam Buksa, więc jakieś pytania o Adama możesz zadać też fajne. No i co? No i co, powiem ci, że wszystko elegancko, fajnie, Arła, Arłamowie, jutro jest kurwa zlot, co jak zwykle Gorec Orkiestra będzie i tyle, no Ramsey nie zagraża nam, no tyle wam mogę powiedzieć, no tyle, tyle mogę na razie zdradzić.
Czy Robert Lewandowski wystąpi od pierwszej minuty, czy jednak zobaczymy go w późniejszej fazie meczu?
Nie, nie, od pierwszej minuty.
Kurwa, no cały czas Robert, od pierwszej minuty, no gdzie ma kurwa startować? No oczywiście od pierwszej minuty jest Walia, nie mamy co też żartów robić, nie? Wiesz, Roberta teraz nie ma, <laughs> leczy kaca, że mnie wczoraj popili wódę, no ale wiesz jak wiesz, no pierwsza minuta wjeżdża, no.
Naszych, czy Kamil Jóźwiak już dotarł na zgrupowanie, jak się czuje Sebastian Szymański, jakby pan trener mógł coś więcej powiedzieć.
No ale kurwa, no pytasz non stop, no co ja myślisz, że ja mieszkam w hotelu z nimi, w pokoju, śpię z nimi, no czują się, czują się, wyjdą, zagrają, zobaczymy, no. Też nie zadawaj pytań, bo cały czas, wiesz, stawiasz mnie pod, pod ścianą, ja nie jestem ich matką, kurwa, no co ja jestem? Wiesz, zobaczymy jak się będą czuć, wyjdą, wybiegną, jak się doleczy Robercik, doleczy się jeden z drugim, to wybiegną, jak nie wybiegną, to nie wybiegną, no. Co ja ci będę tu gadał, no i tyle, no.
Przede wszystkim posiadający bardzo dużo jakości w, swojej, w swoich szeregach.
Jaki on ma głos, on się, on się marnuje na piłce, on powinien być streamerem.
Oczywiście bo też taki stereotyp, że, że jest to agresywnie grający zespół.
Papciu, w weekend myślałem, że koleżanka z pracy woli dziewczyny, a dzisiaj zasugerowała, że skoro oboje nie mamy z kim jeździć na wakacje, to możemy jechać razem. Mam teraz niezłego rollercoastera na bani.
Coś mi tu śmierdzi, wiesz? A może ona po prostu spytała cię, która jest godzina, a twój umysł tego sper... Spenetrowany przez złe myśli do, do, dodał sobie po prostu, że ona cię zapytała o wspólne wakacje. I powiem ci, jak to wyglądało. Ona podeszła, podszedła do ciebie, po, podchodzi ona i wiesz, Bartek, która godzina? A ty dostałeś kurwa flashbacka, zamurowało cię.
I stanąłeś tak. On ci popatrzyłeś, ja pierdolę. Ten kurwa, ja pierdolę. I poszło, poszło od ciebie. Podszedła. I ty zostałeś po prostu w tym. Normalnie, rozumiesz? Coś ci tam weszło do głowy, coś ci się odkleiło. Dodałeś sobie kilka rzeczy, kilka odjąłeś i tyle. Laska podszedła i... I wydaje mi się, że tak to nie ma. Tak to nie ma, jak ty to mówisz.
Siema byczku, jak leci?
Dobrze, szukasz nowej fury?
Nie, tylko się rozglądam. Jakie masz plany na kolejny sezon?
Wygrywać wszystkie mecze.
Zajebiście, to idź do prezesa i podpisz nowy kontrakt, ale najpierw się ogarnij.
Looking like a player now. Say
Dobrze, dobrze zrobione, dobrze.
hi to your brother for me.
Można się uśmiechnąć sympatycznie.